Witam Was już w piątym odcinku Waszej ulubionej serii Jedz więcej, waż mniej. Jak widzicie, mam na sobie koszulkę adekwatną do tego filmu, ponieważ będziemy mówić o jedzeniu, a ja mam na sobie koszulkę z wyhaftowanym winogronem i chcę Wam tutaj zdradzić coś dla mnie bardzo ważnego, ponieważ ta koszulka jest to moja koszulka, która niedługo pojawi się w sprzedaży. Jest to pewien projekt, który płynie, że tak powiem, prosto z serca, ponieważ jestem dietetykiem, to chcę zachęcić ludzi do zdrowego odżywiania i ta koszulka nie dość, że jest taka ze stylem, bo ma modne kolory, to ma na sobie jeszcze pięknie wyhaftowane winogrono. Jeżeli chcecie się o tym wszystkim więcej dowiedzieć, to oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama, bo tam będę codziennie coś zdradzać o tym projekcie. A teraz możemy przejść do konkretu filmu, ponieważ seria Jedz więcej, waż mniej powstała po to, żeby jak najwięcej ludzi uświadomić i żeby jak najwięcej ludzi mogło się faktycznie zdrowo odżywiać. Przecież jem tak mało, a nie mogę schudnąć. Założę się, że na pewno znacie taką osobę, która w kółko to powtarza, a może nawet Wy sami jesteście taką osobą. Dlatego uważam, że ta seria jest idealna dla osób, które całe życie się odchudzają, a nie mogą schudnąć. Uważam nawet, że ta seria jest idealna dla każdego, nie tylko dla osoby, która musi schudnąć, ale naprawdę dla każdego, ponieważ ważne jest to, żeby szanować swoje zdrowie, bo ma się je tylko jedno i ważne jest to, żeby wiedzieć, co jeść, żeby tak naprawdę zdrowo odżywiać swój organizm. Dlatego jeżeli ten film, ogólnie ta seria Ci się podoba, to chcę, żebyś pokazała lub pokazał ten film swojej rodzinie, swoim przyjacielom, tak żeby ten film mógł obejrzeć jak najwięcej osób, bo jednak uważam, tak jak mówiłam wcześniej, że jest to bardzo fajny film. Mogę nawet powiedzieć, że jest to najlepsza seria na polskim YouTubie. A tymczasem przechodzimy już do porównań. Pierwsze porównanie będzie bardzo ciekawe. Będą to dwa dania, które będą mieć taką samą kaloryczność i taką samą ilość produktów. Dwa ugotowane jajka, bułka, ogórek i trochę roszponki. Posiłek taki ma tylko trzysta trzydzieści kalorii. Wygląda dobrze, jest zdrowy, ale jakoś tak nie robi takiego wrażenia. Ale jak się wszystko pokroi na małe kawałki, to nagle cały talerz jest zapełniony i posiłek wydaje się trzy razy bardziej kaloryczny, a jak się okazuje, to ta sama ilość produktów. Mówię, posiłek wydaje się trzy razy bardziej kaloryczny, bo oczywiście ma tyle samo kalorii. Także jeżeli ktoś uwielbia dużo jeść, to takie rozwiązania są idealne. Także wniosek jest taki, że nie tylko jest ważne, co jemy na tym talerzu, ale też jest ważne to, jak podajemy to na tym talerzu, bo jak zawsze mówię, jemy oczami. Dodatkowo ważne jest to, żeby jeść w spokoju ten posiłek, żeby nie jeść tego przed telewizorem, przed komputerem, przed telefonem, Po prostu musimy się skupić na tym posiłku i delektować się nim. I przechodzimy do drugiego przykładu. Jest to masło na kanapce. My Polacy kochamy jeść masło. I tak naprawdę nie wyobrażamy sobie zjeść takiego suchego chleba bez masła. Ale prawda jest taka, że to jest kwestia przyzwyczajenia i można to masło zastąpić czymś znacznie mniej kalorycznym i zaraz Wam pokażę, o co tutaj chodzi. pięć gramów masła to trzydzieści siedem kalorii, a dziesięć gramów masła to siedemdziesiąt pięć kalorii. Oczywiście na jednej takiej kromce chleba lub tam połowie bułki. Ale dobrze wiemy, że taką kromką jedną chleba nie, na, nie da się najeść i zazwyczaj jemy trzy cztery kanapki i to już jest takie dodatkowe trzysta kalorii. Oczywiście z samego masła te trzysta kalorii. Moja propozycja jest taka, żeby te masło zamienić na coś znacznie mniej kalorycznego, tak żeby to też było smaczne, ale żeby przede wszystkim ta kanapka nie była taka sucha. I moją tutaj propozycją jest po prostu serek Almette śmietankowy, który ma trzy razy mniej kalorii. Masło w stu gramach ma siedemset pięćdziesiąt kalorii i aż osiemdziesiąt dwa gramy tłuszczu, a taki serek Almette ma w stu gramach tylko dwieście trzydzieści kalorii i tylko dwadzieścia gramów tłuszczu. pięć gramów Almette to trzynaście kalorii, a dziesięć gramów Almette to dwadzieścia sześć kalorii, czyli naprawdę trzy razy mniej niż masło. Ostatnio również w Biedronce i w Lidlu widziałam bardzo fajne produkty, takie serki light, które również w stu gramach mają około dwieście kalorii i również świetnie można zastąpić tym masło. Trzecim przykładem będą jogurty. Porównanie Jogobelli do smakowego skyra i do naturalnego skyra. Mały jogurcik Jogobelli ma aż sto sześćdziesiąt kalorii i prawie dwadzieścia gramów cukru i co najważniejsze, procentowo prawie w ogóle nie ma tych owoców. Lepszą wersją takiej Jogobelli będzie skyr owocowy. Tutaj na przykład właśnie brzoskwiniowy, jaki ja mam akurat na nagraniu. Ma on zero tłuszczu i bardzo dużo białka, a dzięki temu nasyci nas na dłużej w porównaniu do takiej właśnie Jogobelli, która praktycznie prawie wcale nie ma białka, tylko ma same węglowodany i tłuszcz. Cały pojemnik takiego skyra ma sto dwadzieścia cztery kalorie, czternaście gramów białka i niestety no piętnaście gramów cukru. Mimo wszystko taki jogurt nadal jest lepszym rozwiązaniem niż Jogobella. Oczywiście najlepszym wyborem będzie jogurt naturalny. Tutaj mam skyr, który ma zero procent tłuszczu, cały ma tylko dziewięćdziesiąt dziewięć Kalorii i aż osiemnaście gramów białka. Osoby, które nie ćwiczą i za bardzo nie dbają o tą dietę, mają niestety problem z tym białkiem i jedzą go naprawdę za mało. Wiadomo, że nie każdemu taki jogurt naturalny smakuje, bo to nie jest to samo co jogobella, dlatego tutaj polecam dodawać sobie do jogurtu naturalnego owoce typu maliny, jabłka i taki właśnie posiłek, taka przekąska białkowa, pełnowartościowa, zdrowa, ma około sto pięćdziesiąt kalorii, objętościowo też jest tego znacznie więcej niż jogobella i jest to naprawdę najlepsze rozwiązanie. A jeżeli jest to nadal dla Was za mało słodkie, to polecam dodawać sobie na przykład słodzik. Kolejny przykład to pączek, który ma aż trzysta sześćdziesiąt kalorii. Naprawdę jest on malutki i można go zjeść no, na cztery gryzy. Jest to oczywiście łatwa, szybka przekąska, gdy mamy ochotę na coś słodkiego. Nie uwierzycie, ale taki pączek ma więcej kalorii niż obiad z bułką, jajkiem i warzywami. No po prostu szok. Zobaczcie, jak to objętościowo wygląda. No różnica jest po prostu duża. Ale wiadomo, że taki wytrawny posiłek nie zastąpi nam ochoty na słodkie, bo to jednak nie jest to samo. I w tym momencie polecam zastąpić właśnie ochotę na pączka zwykłą bułką i posmarować ją na przykład tym jogurtem z owocami i dodać do tego nawet słodzik. Takie coś ma tylko sto pięćdziesiąt kalorii, a zobaczcie, objętościowo wygląda to prawie tak samo, no a tych kalorii, kalorii jest o dwa razy, ponad dwa razy mniej. Ogólnie ochotę na słodkie, typu na jakieś ciasto, batony, cukierki i tak dalej, najlepiej zastąpić słodkim posiłkiem. Ja gdy mam ochotę właśnie na coś słodkiego i zbliżają się te dni kobiece, wtedy jest największa ochota na słodkie, to wtedy jem jakieś owsianki, omlety, jakieś takie gofry domowe. Naprawdę to jest o wiele bardziej wartościowy posiłek niż taki baton, którym tak naprawdę się nie najemy. Kolejny przykład to Nutella i masło orzechowe. Ludzie myślą, że masło orzechowe jest zdrowe i można je w związku z tym jeść ile się chce. Ale takie masło, pomimo że jest oczywiście zdrowsze od Nutelli jak najbardziej, to jest również bardzo kaloryczne. Jedna łyżeczka Nutelli, taka niepozorna łyżeczka Nutelli, to aż piętnaście gramów Nutelli i ma to aż osiemdziesiąt dwa kalorie. Jedna łyżeczka masła orzechowego to też około piętnaście gramów i ma to dziewięćdziesiąt pięć kalorii. A duża łyżka Nutelli to sto sześćdziesiąt cztery kalorie i trzydzieści gramów masła orzechowego, czyli też taka łyżka masła orzechowego to aż sto dziewięćdziesiąt kalorii.
I co ciekawe, taka łyżeczka, mała łyżeczka nutelli lub masła orzechowego ma więcej kalorii niż taka właśnie bułka z jogurtem i owocami. Zdrowe nie znaczy niskokaloryczne, bo jedząc tylko zdrowo naprawdę też da radę przytyć. Także wszystko jest dla ludzi, ale z umiarem i zawsze Wam powtarzam, że ważna jest ta świadomość. Ważne jest, co w siebie wpychamy, co jemy, dlatego powstała ta seria. Oczywiście to nie koniec porównań, bo ja jestem osobą, która nigdy nie kończy sezonu na lody. I teraz właśnie będzie porównanie jednego Magnuma, który ma aż dwieście pięćdziesiąt kalorii, i jednego Big Milka, który ma tylko siedemdziesiąt kalorii. A nie wiem, czy wiecie, ale trzy takie Big Milki to nadal jest mniej kalorii niż taki jeden Magnum. A połowa Magnuma to są dwa Big Milki. Także jeden taki lodzik może oznaczać czasem naprawdę dużo kalorii. Ja jestem osobą, która szczerze kocha Big Milki śmietan- śmietankowe. Także dajcie mi znać w komentarzu, co wy wolicie. Magnuma czy Big Milki śmietankowe? Aż trzy tak właściwie Big Milki. Ostatni przykład to takie przekąski, niepozorne przekąski do filmu. Mała paczuszka M and M'sów ma prawie dwieście pięćdziesiąt kalorii. Zobaczcie, jak tego objętościowo jest mało. A duża paczka, na przykład takich chrupek kukurydzianych, które kupiłam w Biedronce, ma aż, aż, ale właściwie to tylko trzysta kalorii, a zobaczcie, no prawie cały stół jest tego pełny. I oczywiście je się to znacznie dłużej, a jak oglądamy film i ktoś przychodzi, to fajnie czasem coś pochrupać i ważne jest tutaj co, co wybieramy. Co ciekawe, taka sama objętość winogrona do M and M'sów to też ogromna różnica w kaloriach, bo M and M'sy prawie dwieście pięćdziesiąt kalorii, a taka sama ilość winogrono siedemdziesiąt jeden kalorii. Także na dzisiaj koniec porównań. Jeżeli ta seria Wam się podoba, to udostępnijcie ten film, zostawcie łapkę do góry, koniecznie zostawcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Naprawdę taki pozytywny odbiór mnie bardzo cieszy i motywuje, żeby dalej nagrywać te filmy. Dajcie mi znać w komentarzu, czy kontynuować tę serię, czy nagrać szósty odcinek Jedz więcej, waż mniej, bo w końcu nagrywam to dla Was. Mam nadzieję, że ta koszulka Wam się tak samo bardzo podoba jak mi i tak samo jak ja jaracie się tym projektem. Jeżeli tak, to oczywiście wchodźcie na mojego Instagrama, bo tam będę o tym więcej mówić. Koszulka niedługo ruszy w sprzedaż, także bądźcie czujni. A jeżeli macie problem z dietą, pomimo tych moich wszystkich filmów, nadal nie możecie schudnąć i nie wiecie, jak sobie ułożyć taką dietę, to zapraszam na moją stronę. Tam również są treningi i w domu, i na siłownię. Mam też swoje gumy treningowe, także wszystko znajdziecie na mojej stronie.
I do zobaczenia w kolejnych filmach. Oczywiście łapka do góry i komentarz. Pa!